Okej, siema ludzie, właśnie wiecie, co teraz zrobiłem? Właśnie teraz się przed chwilą obudziłem. I tak, powiem tylko tyle, jak jestem gdzieś, nie wiem, no gdzieś jestem. I dajcie ludzie da łapkę do góry, bo normalnie nie wiem, gdzieś jestem, nie wiem, powiem wyrażę się brzydko, że jestem w czarnej pupie i normalnie nie wiem, co tu się dzieje, nie? Tak tylko jest przypał, bo musicie najpierw dać łapkę do góry, to może stąd jeszcze wyjdę. Nie wiem, czy wyjdę, ale dajcie tę subskrypcję z dzwoneczkiem. Ale co? My zaczynamy iść, bo na serio niebezpiecznie, zaraz będziemy szli. No. Okej, właśnie teraz idziemy. O nie, o nie, o nie, ktoś tam jest! O nie, właśnie jestem w jakimś horrorze, jakiś Huggy Wuggy tu pisało. Jak wchodziłem. O nie, o nie! Uciekać! Idzie tu je! Zostaw mnie! To jakiś tam... Czekaj. Eh, Jakiś tam napis był Huggy Wuggy. O nie! Co jest? Prawie mnie to zjadło. Nie! Nie, please nie! Co on robi? No co za cheater! Zostaw mnie! Żeby teraz on... Proszę, żeby on teraz nitra nie złapał. Proszę, no! Jest szansa, że on złapie teraz nitro, nie! Dobra, uciekam. O Jezu, co jest grane jakieś? Co? O nie! Jak on tak szybko zaszedł? On jest taki duży? To jest jakiś cheater, dobra, czekaj, no nie wiem co. Co jest? Jak on szybko idzie! Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw mnie, no. No jakieś napisy są głupie. Huggy Wuggy, co jest? Huggy Wuggy, Huggy Wuggy, coś, Jezus, Jezu, nie, zablokowałem się chyba. Nie! Co jest? Ja! Co? Gdzie on poszedł teraz? Czekaj, chyba tam będzie szedł. Dobra, chodźmy tutaj szybko. O nie, co tu się dzieje? Jakieś trzęsienie ziemi gdzieś jest. Co jest? Mnie to popycha. O, dobra. Co? O nie! Idzie! Co to, co to? O nie! Dobra, no, otwieramy. Raz się żyje. O nie! Mogłem uciekać szybciej, dobra. Huggy Wuggy, ja! Nie, zostaw! Zostaw mnie! To jest z metr jeszcze ode mnie. Z dwie nawet dwa. O nie, no teraz to z metr! No nie, teraz to z pół ty... Nie! Zostaw mnie! Nie! Dobra, nie ma go. Co to jest? Jakaś fabryka. O nie. Co jest? Okej? Umarł? Okej, spadł gdzieś! Bo mamy spokój. Leży tam. Co on tam robi? Spadł poza świat? Co on tam robi? Dobra, chodźmy tutaj. Okej, szybciej. Okej, ale to jest X D. Naprawdę. A patrzmy sobie, patrzył na dół. A będę tak z rękami. On tam staje.
Na razie go nie widzę, to jest słaby widok. Okej. Dobra. Okej. Jakiś pokój jest. Okej. Okay. Idziemy teraz tutaj. Okej, jakiś tu spokój. Nie ma nikt, ja, dobra, nie będę się patrzył z tyłu, bo by coś słyszałem. Okej, to ja tupię jakby co. Jeszcze pochodnie ładne. Okej, jakieś te kraty mam, jakiś tu domek, jakiś, nie wiem, dla lalek. O nie, tam się robi czerwone. Ale sobie otworzymy drzwiczki. Okej. Co to jest? Ej, halo, kto ty jesteś? Jakaś lalka. Okej. Okay. Co ty chcesz ode mnie? O nie. Jak sami widzieliście, jesteśmy chyba, niestety, ale chyba umarliśmy przez tą laleczkę. Ale jeżeli wam się film spodobał, to zapraszam was do innych filmów też. Jeżeli wam się nie spodobał, to, to właśnie na odwrót to powiedziałem, wiecie co? Miało być tak, jeżeli wam się ten film nie spodobał, to zapraszam wam, was do innych. A tak, to oczywiście było na YouTubie, jak sami widzieliście. Nie wiem, kozacki dla mnie film, zostawcie łapeczkę, łapeczkę do góry, będzie więcej. Trzy łapki do góry, nagrywam kolejny filmik, ale to będzie z kolejnego horroru. Huggy Wuggy, on był, no, po prostu, po prostu, on był straszny, powiedzmy sobie, ale tam na końcu się zabił, ale jakaś laleczka tam była i mnie zabiła. No niestety, kurde, tak się to właśnie skończyło. Ale będę ten odcinek kończył i teraz daj, ludzie, e, zobaczcie, e, zerknijcie teraz, jeżeli ktoś dotarł do tego momentu, to jest koksem, przypominam wam, a jak nie, no to też jest koksem, jeżeli tylko ogląda moje filmy, nie? Ale ludzie, y, tak, tak, jak, jeżeli teraz dotarliście do tego momentu, to słuchajcie tego. Padał wasz śnieg? Ale nie napiszecie tego komentarzu, ale pod TikTokiem jeszcze się zapytam, będzie takie, bo u mnie tak troszeczkę sypie, jakby się pytaliście, ale na serio, strasznie było, na dodatek wszyscy sam w pokoju siedzę, ale ja takie głupstwo nie zwierzę. Ale ludzie, on ma jakieś cztery metry? Pięć? Chyba trzy jakieś, nie? Ale będę kończył, dzięki wam za oglądanie. Pięciominutowy odcinek, taki krótki. Mam nadzieję, że wam się to podobało, bo dla mnie ładna grafika była, nie? Nie taka zwalona. Też patrzcie, in, zapra- tutaj też mam takie inne gry. <laughs> Wbijajcie to jakiś C S-ik. No, C S-ów to mam z tysiąc pięćset, nie? Ale dobra. Okej, ja będę kończył. I dzięki wam za oglądanie. Czyli no, no, no i zapraszam was też do innych filmików, bo filmiki, filmików, bo oni będą też kozackie.
Bo też są tam kozackie, nie wiem, dla was to kozackie, bo wy oglądacie, a ja będę kończył. Dzięki wam za oglądanie, no i Laura!